Z auto... Chociaż... Po... Nie, z autogana. Z autogana, bo bym musiał zdjąć ten. Przełą- przejść na drugą broń i tak dalej.
Mhm.
No.
Dobra, rzucam.
Jedziesz.
Trafiony. I obrywa sześć plus trzy plus dwa.
Czyli jedenaście.
jedenaście.
Jeśli on ma czapkę komisarza tak samo jak ja, no to...
jedenaście. Minus trzy to jest osiem, minus cztery to jest cztery zostajemy.
cztery.
<clears throat> No, ta flakowa czapa pochłonęła uderzenie, ale niemniej jednak krwawić zaczął, złapał się za głowę i schował. Tym lepiej. To tak na marginesie.
Dobra, no to teraz Sergiusz.
Mhm.
I Sergiusz chce sypnąć rakietą <laughs> fragową
Mhm.
<laughs>
w taką ładną grupę gwardzistów.
No.
No to sypię. Yy, osiemdziesiąt cztery. Ja mam sześćdziesiąt. Za dystans jaki jest? Na jakim dystansie jesteśmy?
Wie, może dziesięć to jest.
Nie, to jest na, na normalnym dystansie takim. To jest... Oni są w połowie placu, to jest kawał drogi. Między wami.
Czekaj. Yy, solo mode. To nie. Yy, to też nie. To też nie. A ja nie mam... Aha. Aha, nie, ja, ja, słuchaj, ja jestem za jakąś osłoną, za jakimś rogiem czy coś.
No jesteś.
No to jest plus dziesięć. Jeszcze. Za co jeszcze? Pomyśl.
No musiałbyś jeszcze, wiesz, wyciągnąć, jak masz ile? sześćdziesiąt jeden?
sześćdziesiąt dwa.
No to musiałbyś się wyciągnąć dwadzieścia, nie wyciągniesz. Pudło.
No już dziesięć wyciągnąłem.
No jeszcze dwadzieścia musisz wyciągnąć.
Jak dwadzieścia? Jest osiemdziesiąt cztery. Jeszcze dziesięć muszę wyciągnąć.
Jak masz sześćdziesiąt jeden, to jest plus dwadzieścia, to jest osiemdziesiąt jeden. To jest na...
sześćdziesiąt. No dobra, no to nie trafione.
Hmm.
To jest i tak o trzy punkty za mało, no.
Poszło?
Ale może w coś innego trafiłem, na przykład w magazyn amunicji.
Tak.
<laughs>
W, w latrynę trafiłaś.
Uuu, gówniana sprawa, deszcz gówna. Rakieta wypełniona gównem.
A to może ten y, polityczny się tam chowa y, daleko, no to może <laughs> gównem oberwał.
Ej, ej, dlaczego nie? pięć procent szansy na to, że trafiłem w polityczniaka. Co ty na to?
Dobra, Kasto.
No niestety.
Nie no. Absurdalia uznaje, jeżeli, jeżeli są mało procentowe, od jednego do pięciu procent. Możemy dyskutować.
Dobra, no to teraz y, ten. Y, Rem, nie Ramirez, tylko...
Lazarus. No to ja tam, wiesz, przyciągnę znowu...
Nie Lazarus, kurwa mać, a moja, a mój mech?
Ale Lazaru...
Maximus.
Ale był już Maximus, rzucałeś granatem.
No.
A.
Teraz Lazarus strzela z jednego z tych bolterów.
A.
Bo on się...
Za serię plus dwadzieścia.
Mhm.
O.
Trafił.
Ile ma?
Yy, pięcioma. To jest pierwszy, to jest dziewięć.
Spoko- wiesz co, spokojnie ich przebijasz. Jeżeli pięć ze statystyką explosive, to łącznie dziesięciu zbierasz.
To jeszcze tam jest ich jeszcze? W ogóle? <laughs> Jeszcze coś tam.
Oni już mają magnitudę jeden.
Tak, mają magnitudę. Zostało dziesięciu chłopa niemalże.
To oni nie uciekają?
Zobaczmy. No właśnie, oni uciekają już. W popłoch wpadli. Przełamała się im linia zupełnie.
A, to Ramirez, Ramirez pilnuje tamtego skurwysynka. Jeśli wyskoczy tylko, to go sięgnie serio.
Mhm.
Politycznego.
No tak, ale w, no powiedzmy, że, yy, że rękę zauważyłeś, mignęła ci, tak?
Ręka.
Mhm.
Wystarczy.
<laughs>
Strzelaj.
Trafiony.
W rękę akurat. Jebany.
Eee, bo to jest za... Poczekaj. Mierzony plus red dot. Dobra. Poczekaj.
No i w rękę trafiliśmy.
Mhm.
Chwila, bo ja muszę się upewnić, bo to może być o jeden miss. Red dot dziesięć. Celowanie dziesięć. I za... Mam coś jeszcze?
Mm. No nie. To wszystko.
Skurwysyn... To ja... Mi, punkt szczęścia.
Ale chyba już nie masz.
Ramirezem ciągle mam.
A, faktycznie, bo on ma trzy.
Dobra, trafiony.
I to w rękę.
No dobra.
siedem plus pięć, dwanaście.
dwanaście minus trzy, nie, zaraz minus cztery. To jest, bo to, bo to jest flak. Minus cztery. Kolejne cztery. <clears throat> Przedziurawiłeś mu tam, wiesz, pancerz, tak? Wydaje się, że kula go drapła. No ale uchodzi.
No uchodzi, skurwysyn.
Aha, i ja jak widzę, jako Lazarus...
To znaczy, jak bardzo daleko ucieka, bo, bo on ma przesrane, wiesz, przeciwko Ramirezowi, bo on za chwilę wyciągnie Longlasa.
Znaczy, wiesz, <clears throat> to jest tak.
Dopóki nie schowa się do budynku, to ma przesrane, a jak się schowa do budynku, to ma przesrane od Marinesów.
To jest tak.
A w którą stronę on ucieka właśnie? W którą stronę ci żołnierze uciekają?
Czekajcie, czekajcie. Tu jest wasza Ten.
Mhm.
Tu jest ten plac i w ogóle. E, tutaj były sieki, tu są, tu jest ta brama, e, schody. E,
A my jeszcze z podwyższenia strzelaliśmy, to jest dodatkowe plus dziesięć.
no właśnie nie.
Aha.
E,
A, bo, zaś, bo te, te worki z piaskiem.
e, I tak, i też dlatego, że e, różnica wysokości to się liczy tylko do ataków melee.
Aha, myślałem, że się liczy też do, do strzału. Bo kiedyś liczyliśmy, że do strzału też.
Też wolę się z... No właśnie tak, ale to był mój błąd.
Aha, spoko.
Hmm.
I bynajmniej wiesz, jak widzi Lazarus, że oni uciekają, to też zaczyna po nich siepać tym bolterem ciężkim.
Tu są generalnie budynki na tym całym placu i dookoła, tak, po tym pozostałości tego miasta. No i oni sobie po prostu, panie, czmychnęli, rozchodzą się tu i tu i tu i tam.
To w taką, wiesz, większą grupkę bym chciał siepnąć bolterkiem.
Wiesz, no powiedzmy, że pięciu ci się udało znaleźć.
Jeśli mogę. No dobra, no to jedziemy. Spokojnie. Mam rzucać na obrażenia?
Yy, No możesz, po prostu pięć.
Czekaj, to jest ile pocisków?
Czy przebiłeś ich po prostu?
To jest dwa pociski.
Musisz zadać trzy i cztery, czyli
Dziewięć z pierwszego, z pierwszej kości.
musisz zadać przynajmniej osiem, tak? Dla każdego.
No to tak, dziewięć z pierwszego, dziewięć plus trzy to jest jedenaście z pierwszego pocisku, plus dziesięć.
dwanaście.
Plus, plus dziesięć jeszcze, bo ciężki bolter ma jeszcze plus dziesięć.
Mhm.
I teraz drugi pocisk. O osiem z pierwszej kości. I druga kość pięć, czyli to jest dwadzieścia trzy.
dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy.
Mel, powiedziałem, jeżeli zadasz więcej niż siedem, tak, przynajmniej osiem, to znaczy, że padł.
Hmm? Aha.
Nadal strzelamy z zasadą magnitudy. Jeżeli jesteś Astartes, to dobra. Więc...
A nie, to Lazarus, wiesz, strzelał po prostu z tego ciężkiego boltera, który był na wieży.
A, no to tak czy inaczej, jeżeli to jest ciężki bolter, no to... No.
No dobra, no to zostali rozgromieni, no.
Zostali rozgromieni i uszli gdzie popadło.
Teraz trzeba dorwać przeciwników.
Poszli.
A wy jesteście na takim pustym pobojowisku.
Zbieramy rzeczy, zbieramy rzeczy, bo mm, ten Ramirez jest biedny jak mysz kościelna.
Słuchaj, to ty zbieraj graty, a w tym czasie co ja bym chciał zrobić Lazarusem? Yy, Juri, słuchaj, czy ja mam z tej wieży widok na lądowisko Walkirii?
No masz, no przed wami jest.
Aha, zajebiście. I tam też mamy zasięg boltera, jest, spokojnie.
Tak.
Dobra, to słuchaj, e, jeśli tam się pojawi pan pułkownik, to tam będzie taka seria, e, ale nie żeby ich przygnieść do gruntu, tylko taka, jakby to powiedzieć, e, wyznaczam, wyznaczam sobie takie koło, nie, wokół tego lądowiska, gdzie są walkirie i to zostanie ostrzelane. Więc także może być jeszcze walkiria uszkodzona.
Mhm. Rozumiem, ale nie, akurat nic nie przylatuje.
Dobra, no to, ale wiesz o co chodzi. No to Sergiusz, wiesz, e, sycząc tak trochę z bólu do swoich e, tego braci, e, trzeba znaleźć pułkownika.
No.
Heretyk.
Koniecznie.
Zapewne. E, ale czy ktoś tutaj jeszcze kompetentny dowodzi w tym, w tym rozgardiaszu?
No Ramirez
Tak pyta Verdim.
to jest... Yy, Ramirez tam się patrzy, nie, nie patrzy się na mnie, ja to jestem niewojskowy.
Ale,
Gdzie jest ten twój koleżka?
ale,
Yy, a, Lazarus, no to tam co tak z góry strzelało. To on.
Hmm. No cóż, dobrze, żeście się spisali w każdym razie. Ehm, trzeba, spróbuj wezwać tutaj tego swojego kamrata. Musimy się rozejrzeć za kimś kompetentnym, któremu możemy powierzyć władzę nad tym rozgardiaszem i skontaktować się z barką.
No dobra, no to on, wiesz, Ramirez to tam pójdzie po niego. No przecież nie będzie dyskutował z tym wielkim bydlakiem.
Mm. No ba.
mhm, no to wiesz, no to jak już Lazarus tam doszedł do nich, no to mówisz, że chyba najbardziej kompetentną osobą to jest pan kapitan, który dowodził tutaj wcześniej. Był, że jest to uczciwy człowiek i na pewno nie dał się, to znaczy nie dał się, raczej nie dał się wciągnąć w tą herezję.
Mhm.
A z barką desantową chyba nie powinno być problemu, panowie, bo wygląda na to, że cała komunikacja jest sprawna.
No tak. Widać, pokrzyżowaliśmy tutaj komuś plany. Hmm. Dobrze.
Jak rozumiem, panie, tak wiesz, tak, tak do Sergiusza, do, zwraca się do nich tak, nie jesteśmy już o nic oskarżeni.
Hmm. No cóż, jeżeli oni podnieśli rękę na Adeptus Astartes w celu tak błahych jak schowanie swoich brudnych politycznych gierek, to pełna wina leżała po ich stronie.
Dzięki ci, panie, dobrze mi to słyszeć.
Trzeba poinformować, ja tak mówię do, do, do Sergiusza, trzeba poinformować yy, bazę, yy, żeby wysłali psy za tym pułkowniczyno.
Dobrze, dobrze to słyszeć.
Masz rację, bracie.
Hmm. No więc tak.
No to wiesz, udajemy się chyba wszyscy za tym za Lazarusem, który prowadzi do centrum komunikacyjnego.
Mhm.
No i wiesz, no i łączymy się z barką desantową, meldując, co się stało, jak to wygląda.
No tak.
Ma któryś z was Medicae?
Eee, Medicae?
Znaczy, no ten, medycynę, żeby mnie podleczyć, kurwa.
E, poczekaj.
Nie.
E, ktoś kurwa miał, miałem teraz wziąć czymś.
A ty nie masz na swoim tym, Techmarinie?
Nie, nie wziąłem Medica.
A ten też nie ma Verbin.
Nie, ale ten y, technokapłan,
A, on się gdzieś tu znalazł?
y, znaczy wiesz, no gdzieś się na pewno włóczy. Oni właśnie jak żeście odkryli, y, to reszta y, tego kontyngentu, która <clears throat> wiesz, nie wiedziała, o co chodzi i widać mniej lojalni ludzie, to ten pułkownik kazał ich pozamykać a to w barakach, a to poodcinać, wiesz, te. No i oni po prostu, wiesz, siedzieli w forcie, nie wiedzieli, co się dzieje. Pułkownik dał rozkaz, żeby się nie wyściubiać nosa, bo oni tutaj mają do załatwienia sprawę z heretykami, jak sam to nazwał.